No hej, cześć, witajcie w poniedziałek. Niestety, no witajcie w poniedziałek w kolejnym 6:30, 6:30. W sumie nawet nie wiem, jak nazywać ten podcast. Znaczy wiem, ale nie wiem, jak odmieniać tą formę. Dzisiejszy temat mieliście na załączonym obrazku, czy też w tytule, ale o tym oczywiście opowiemy sobie za chwilę. Zastanawiam się tylko, czy odłożyć Ramusa i się napić, czy odłożyć picie, zostawić Ramusa i przeczytać wasze komentarze, ale chyba wybiorę tą drugą opcję, więc na razie odkładam nasz sok. Sok jabłkowo-brzoskwiniowy, bo akurat taki znalazłem sobie i Ramus mi tutaj pełno trocin sypie. I tam pojawiło się naprawdę wiele komentarzy pod ostatnim odcinkiem. Mi się to bardzo podoba, więc ogólnie możecie taką aktywność zachować. Więc zostawcie łapkę w górę i oczywiście, moi drodzy, zostawcie fajny, przemiły komentarz, żebym mógł użyć go w kolejnym odcinku. Dobra, lecimy z waszymi komentarzami. Królik Janusz. Oczywiście ten komentarz dotyczy poprzedniego odcinka 6:30, w którym omawiałem bójki. Bójki w szkole, bójki takie ogólne na temat. Jeżeli nie oglądaliście, to cofnijcie się, ale dobrze, przejdźmy do niego. Ja chodzę na boks 3 lata i nie biłem się nigdy poza boksem. Po prostu nie lubię i to niebezpieczne. Załóżmy, że strzelisz gościowi gonga, a on upadnie tyłem głowy na beton. Najlepiej jak ktoś się do ciebie lub kogoś sapie, próbować go uspokoić, a jak to nie działa, to obezwładnić, ale nie bić. I wkurwiają mnie gimbusy, co się leją po mordach ciągle, żeby mieć szacun u ziomeczków. To prawda, słuchaj, jest część osób, która chodzi i rzeczywiście bije się tylko dlatego, żeby pokazać, że są oni fajni i że czego oni to nie potrafią. Bardzo fajnie, że dałeś taki komentarz, że umiejętności wcale nie oznaczają to, że musicie się bić, więc bardzo podobał mi się ten komentarz, zresztą wam również, bo widzę 17 łapek w górę pod nim jest, a to oznacza, że również zgadzacie się z opinią królika Janusza. Ale dobra, drugi komentarz. Dark Play Games. Podczas bójki najlepiej wylogować się z serwera, odczekać 15 minut i po nowym zalogowaniu użyć pierścienia teleportacji i wrócić na spawn. Troszkę gamingowe podejście, dlatego musiałem je również tutaj wrzucić. Brawa za kreatywność, aczkolwiek w życiu realnym no nie do końca myślę, że to by się sprawdziło i raczej myślę, że zbyt wielkich szans byś tutaj nie miał. Ale trzeci komentarz, moi drodzy, rozwala. Majestyczny. Witam, fejmie przybywaj.
Może przejdziemy do dzisiejszego po prostu tematu. Aby zaprezentować wstęp do dzisiejszego tematu, musiałbym wyciągnąć to. No właśnie, pieniądze, pieniądze. Czy pieniądze dają szczęście? Czy pieniądze są nam w życiu potrzebne? I do czego tak naprawdę te całe pieniądze nam są? No pieniądze, moi drodzy, możemy przede wszystkim przystawić na to, że służą nam one do życia, dla przyjemności, do tego, żeby spełniać swoje marzenia. Ale no takim priorytetem, jak sami doskonale wiecie, jest to, że bez pieniędzy nie byłoby jedzenia, tej całej infrastruktury, ciężkie słowo, i generalnie nie byłoby nas, bo za coś w końcu musimy kupić przedmioty. Ktoś sobie kiedyś wymyślił, że będzie się rozliczał w formie takiej, a zanim taka forma nastąpiła, wszyscy rozliczali się w formie takiej, tak zwanej formie barterowej, ponieważ pieniądze wtedy nie były znane. Już od starych dziejów, moi drodzy, doskonale wiemy, jak to na przykład starzy ludzie, którzy jeszcze ewoluowali, zamieniali się na przykład takimi rzeczami, że ktoś dawał mięso w zamian za skórę, bo ktoś był na przykład odpowiednim płatnerzem, czy też, no w sumie wtedy nie wiem, czy nawet profesje były, ale to były osoby, które znały się na czymś, miały jakąś swoją profesję i ktoś był myśliwym, więc również na czymś się znał i te osoby między sobą gdzieś tam, moi drodzy, wędrowały i się wymieniały. No a jak doskonale wiemy, teraz mamy formę pieniądza w postaci papierka, czy też ewentualnie monety w przeróżnych walutach. I teraz zastanówmy się, czy są one potrzebne. No, ja mogę wyrazić swoją opinię i chcę, żebyście wy napisali w komentarzu, jaka jest wasza opinia. Moja opinia jest taka. Pieniądze są ważne w życiu, bo istnieją takie poglądy, że pieniądze szczęścia nie dają, pieniądze w życiu nie są ważne, liczy się miłość i szczęście, ale tak naprawdę, moi drodzy, one również odgrywają wielką rolę. Ja zawsze do tego tematu podchodziłem na tej zasadzie, że nie spełnicie swoich marzeń, jeżeli nie macie pieniędzy. Pieniądze jednak ograniczają człowieka, ponieważ no, dają masę, ogrom po prostu możliwości. Dają przestrzenie, o których nawet światu się nie śniło. Trochę to jest takie zamieszane, co ja tutaj gadam, ale to jest prawda. To znaczy, No, jeżeli nie byłoby pieniędzy, nie byłoby jakiejś hierarchii w życiu, co znaczy hierarchia jest hierarchią i ona jest zła, aczkolwiek też niektórzy zatraciliby świadomość i poczucie człowieczeństwa, tak mi się wydaje, więc to jest fajne, że są pieniądze. Możemy się spełniać, po prostu jeżeli by nie było pieniędzy, to ludzie byliby leniwi, taka jest prawda, bo każdy by miał to, co chce, nie odczuwalibyśmy takiej potrzeby tego, by się rozwijać, by coś ulepszać w sobie, by ulepszać świat, bo każdy by miał to samo i nam by nie zależało. No przecież Janek ma to samo, przecież Tomek ma to samo, to ja też mam to samo, to po co ja się mam starać? No właśnie, a o to chodzi, żeby się starać w życiu. Mówi się, że w Polsce nie można do niczego dojść, moi drodzy, uczciwą pracą, to znaczy do takiego dużego majątku uczciwą pracą, bo wszyscy kradną tak naprawdę. Jeżeli komuś bardzo zależy, to dorobi się pieniędzy, dorobi się tego, żeby, moi drodzy, spełniać swoje marzenia, spełniać swoje zachcianki. Ale myślę, że osoby, które mają też masę pieniędzy i mają już tyle tego siana, że już nie wiedzą, co ze sobą zrobić, to są osoby nieszczęśliwe. I mógłbym tutaj przytoczyć jedną w sumie bardzo fajną historię, którą przeczytałem i myślę, że da wam do zrozumienia i to będzie w sumie taka kończąca historia na dzisiejszy temat o Notchu. Myślę, że Notcha doskonale znacie, każdy z was grał w Minecrafta lub kojarzy Minecrafta, jeżeli nie, to zagłębcie się z historią osoby, która zwie się Notchem. Notch to osoba, która wymyśliła Minecrafta. Wymyśliła Minecrafta, zarobiła naprawdę masę pieniędzy, no i zostawiła Mojanga Microsoftowi. Mojang został sprzedany, Notch zarobił masę, masę pieniędzy na tej transakcji. I moi drodzy, pieniądze dają też osoby, które są wokół fałszywe. Dlatego Notch stracił przyjaciół. Ma ich naprawdę niewielu, bo nie wie, komu tak naprawdę ufać. I to wszystko, co ja teraz mówię, to jest real story. Ja to przeczytałem naprawdę, a nie wyciągam sobie z palca. I tak, jego dziewczyna, z tego co wiem, jego zostawiła, ponieważ nie podobało jej się to, jak to wszystko wygląda. 2. Jego liczba znajomych również zmalała. 3. No nie może ufać każdemu, kogo spotka, no bo wiadomo, że osoby, które są poniżej jakby jego poziomem, będą albo zależały mu na pieniądzach, albo będzie im zależało rzeczywiście na znajomości. No i tutaj pojawia się ten dylemat, że ma już wszystko, czego chciał, ma pieniądze, kupił sobie willę w jednej z droższych części Stanów Zjednoczonych, chyba w Hollywoodzie.
Ale stracił przyjaciół. No i właśnie, niby szczęście dają pieniądze, albo pieniądze szczęścia nie dają. Jak to rozważyć? Z taką myślą jakby zostawiłbym was dzisiaj. Teraz pozbieram swój hajs, który rozsypałem na potrzeby odcinka. I oczywiście zaproszę was na social media, takie jak Instagram, takie jak Snapchat, jak Facebook. Wbijajcie tam, śmiało, śmiało, tam też jestem, moi drodzy. Kliknijcie lajkacza na fanpage'u, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I jak również przypominam, a to może w sumie przypomnę w następnym odcinku, bo jak temat pieniędzy, to po co mam o tym mówić? No nic. Ramus się z wami również żegna, ja się z wami żegnam. Chodź tu stary, pożegnaj się, bo kończymy odcinek. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Widzimy się o 6:30. Do zobaczenia. Hej!